Ty.
E, przesmyk. Rząd e, długimi latami zbiera informacje o swoich obywatelach i teraz wie, nawet kiedy zechce ci się kupę. Ale to i tak <laughs> będzie zaskakujące.
Co?
Szalony skok z tysiąc dwieście dziewiętnastu metrów, a potem odcięcie głównego spadochronu i swobodny lot między wieżami F I B oraz ajajaj. Takiej głupoty nie da się przewidzieć. Dzień dobry, cześć, czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest Bertbert oraz Skie.
Elo?
Dzisiaj, dzisiaj się sprawdzamy w skokach spadochronowych.
E, siema. Cześć, cześć. To?
Mianowicie robimy skok spadochronowy w dryfie, czyli odkryj swoją duchowość, zmierz się ze strachem, zesraj się w gacie. Wszystko to w jednym skoku.
Co?
Skok z wysokości dwa tysiące czterysta metrów, łączący szybki spadek z paroma trudniejszymi skrętami. Dokładnie tak.
Brzmi...
Ja tam jestem już po dwójeczce, także ja srał nie będę.
No.
<laughs> To dobrze wiedzieć, nie, dobrze wiedzieć.
<laughs> Fuj.
Sam się tym zaskoczyłem, ale wymyśliłem ładnie, mi się podobało.
Fujka.
Dobra, fujka, no fujka, no.
Dobra.
Okej, dobra, słuchajcie.
Tym symbolicznym akcentem kończymy ten
Czekajcie, wybierzcie sobie ładny
No?
odcinek.
spadochron jakiś. Ja sobie wezmę spadochron słoneczny.
Słoneczny?
A ja wezmę pilota.
<laughs> Pilota weźmiesz do zamiast spadochronu?
Yy... Ja mam morski.
Tak.
<laughs> Dobry plan.
Pilot będzie mi przynajmniej ten. O
Okej,
Ja mam morski.
Jezus.
przeleć przez punkty kontrolne, aby zdobyć te punkty i za trafienie w środek otrzymasz ich więcej tam, nie?
I nigdy nie robiłem tego typu akcji, powiem wam. To jak się skacze?
No ja też nie pamiętam, nie?
Jak się skacze? Na F chyba, nie?
Na spacji.
Czekaj.
Na spacji skaczesz? Aha.
Tak, i później lecisz.
Okej.
Dobra, muszę otworzyć spadochron, żeby przelecieć przez punkty. Nie, tu nie przelecisz, na, nie przelecisz tak na pałę. Stary, dwa tysiące czterysta metrów. Pamiętajcie, żeby celować w środek. Bo zdobywasz piętnaście punktów za przelecenie ze spadochronem w sam środeczek, stary. Okej, skie, dobra.
Naciśnij jednocześnie.
Zobaczymy, <clears throat> zobaczymy, komu się uda lepiej.
Co było?
Okay. Ja się tego nie zaliczyłem w ogóle.
Co? Zaliczyłeś?
Nie zaliczyłem w ogóle go. Nie trafiłem punktu kontrolnego.
A, na wsa... <laughs>
Dobrze ci idzie, Skie, powiem ci.
Pamiętaj, na, pa...
No bo oszukali mnie, nie powiedzieli mi, jak się tym steruje.
<laughs> na wsadzie.
No dobra, już od razu.
No i co? Znowu, patrz, no, zaraz się zesra, nie? <laughs>
No już teraz wiem, że na wsadzie, stary.
<laughs> Się zesrał.
Skie, z...
Futro mi się zmierzwi i co będzie?
Skie się zaraz zesra z tego, no.
Ej, omińcie nasz jeden punkt dla, dla przyzwoitości.
Zaraz to zrobię.
Bądźcie fair, fair w ogóle wobec mnie.
Co?
Co to, ty masz jakiegoś V I P a czy co, że mamy tu ci kurde ustępować?
Ma pipa chyba.
Mam pipiripapo.
No.
Bo będzie rim cim cim, ram ciam ciam.
Pipiripapu typa.
Dobra.
Czekaj, Boże, weź tu zakręć teraz, nie? Chłopie.
Paweł, nie poradzisz sobie?
A co to za czerwony punkt?
Trzeba go mijać.
Nie wiem jeszcze. A, że spuszczasz się ze spadochronu, puszczasz, wiesz?
No szeroko chyba.
Spadochron.
Uh!
No spadasz na peryjca.
<laughs> Okej.
Chyba, nie wiem.
Tu jest punkt.
Nie muszę. Po co? Po co to komu?
O, widzisz, teraz możesz odczepić ten, ale... W sumie, no ale w sumie pokija, nie?
Ale po co?
Skoro możesz ze spadochronem się spuścić na dół.
No właśnie, no.
To jest takie ryzykowne, bo robisz to za szybko później i taka lipa może wyjść z tego.
Dokładnie. A później jeszcze za późno otworzysz i pominiesz punkt.
Wrum.
Dobra, lecę, ładnie, lecę.
Powiem wam, że y, pewnie trudność w tych skokach polega na tym, że jak dużo osób, to się rozbijają o siebie i im spadochrony <laughs> ten
Wiesz co, nie,
Pewnie tak.
plączą się.
ale to i tak jest trudne, żeby trafić w sam środek momentami, bo czasami zakręcasz na przykład o trzysta sześćdziesiąt stopni nagle.
Ej, tam proszę cię.
Oczywiście żartuję, bo trzysta sześćdziesiąt stopni to jest jakbyś w ogóle nie zakręcił.
Ej, tam proszę cię.
Dobra.
Gadasz pan.
Szybko się skapnął.
Zaraz zobacz.
Machnął.
Aha, bo jeszcze na końcu trzeba dobrze wylądować.
Tak, na samym końcu musisz wylądować w sam środek, nie?
<laughs>
To jest, to jest w ogóle...
O Jezus.
O!
Ale czekaj, bo ta postać, moment.
Ej, stary, tam w ogóle, zobacz, tam jest ten koło młyna będziemy lądować, czy co?
No.
Ej, to masakra jakaś.
Ale będzie młyn. Czekaj. A jeszcze tutaj! O kurde, moment.
Jak ja mam tutaj pole?
O, ziom, to będzie...
Mam to, mam to, mam to.
Ale stary, zahaczy spadochronem i cię rozteguje, nie?
Na bank zahaczę.
Stary.
Ała! Prawie zginąłem.
Umarłeś?
Prawie zginąłem, stary.
Okej, dobra. <clears throat> Ale jesteś bliżej chyba środka niż ja.
Ale nie, bo, bo tam ch chyba za, yy, za lecenie tak zwaną na bombę to chyba odejmują punkty.
No. No chyba tak. Dobra, Skie właśnie ląduje.
Nie, bo...
Uwaga, uwaga, moi drodzy.
I pff.
<laughs> Człowiek bomba. Dobra, zobaczmy, pu- zobaczmy punktowo, jak to wyszło.
Się rozbił.
O, pierwsze miejsce dostałem.
No bo ja pominąłem punkt jeden.
trzysta dziesięć punktów.
Ale to jak pominiesz punkt, to musisz się ten zrespić, czy jak?
Cofnąć?
Nie, po prostu nie, zali nie, zalicz nie, nie zaliczam punktów dodatkowych, wiesz?
<laughs> Nie, leci dalej normalnie. No po prostu mam punktów mniej.
Dokładnie.
Aha, to w ten sposób.
Dobra, zaraz będziemy mieli...
Bo ja nie ogarnąłem teraz, już wiem teraz już jak to działa.
Ale to takie szybkie to było. Takie
No
No nie do końca,
szybkie
to było bardzo
nie,
to było.
szybkie.
nie takie do końca szybkie.
Nie, mi się podobało, to było fajne.
Nie, to było fajne, to podobało mi się, jak najbardziej.
Tylko trzeba ogarnąć, jak się lata ze spadochronem, bo tak to, to jest ten.
O, dziesięć punktów więcej mam od Bertbert, Bertberta, widzisz, czyli możliwe, że dwa, na dwóch punktach gdzieś tam więcej.
Aha.
Dobra, czekajcie, weźmy, który chcecie wziąć?
Nie, po prostu, po prostu mi się nie udało
Eee, spirale?
Przesmyk, co?
wylądować ładnie.
Przesmyk? Nie będzie,
Gdzie jest
Weźmy
przesmyk dawaj.
przesmyk?
przesmyk, weźmy przesmyk, moi drodzy.
Zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Wygląda bardzo ładnie.
Mi się nie udało wylądować ładnie. W sensie wylądowałem na ryj, a nie na
A wydaje mi... no? A ja też
Ja też, na twarzy.
nogi.
wylądowałem na ryjca, wiesz? Też na ryjca.
Nie, ty, ty, ty Paweł, właśnie wylądowałeś dobrze i dlatego masz tu dziesięć punktów więcej.
Tak?
Nieprawda, na mordę spadł, mówię ci.
Aha, no może dlatego. Dobra, okej.
No Berber z taką twarzą jego, proszę cię.
Okay. <laughs> Na kocią mordkę.
Na kocią mordkę, dokładnie.
No, dobra.
Do kuwety.
E, przesmyk. Rząd długimi latami zbiera informacje o swoich obywatelach i teraz wie, nawet kiedy zechce ci się kupę. Ale to i tak <laughs> będzie zaskakujące.
<laughs> Co?
Szalony skok z tysiąc dwieście dziewiętnastu metrów, a potem odcięcie głównego spadochronu i swobodny lot między wieżami F I B oraz I I I. Takiej głupoty nie da się przewidzieć. Tak właśnie opisali. <laughs> Boże, co wy napiszecie na tym czacie? Skie, nie jesteś sexy. Bertbert, nie jesteś nim.
<laughs> No team. A czytałeś, co tam wyżej jest napisane?
Nie on. Nie, nie czytałem, wolę nie wiedzieć, nie?
Same dobre rzeczy, Paweł. Ciebie wszystko mija.
Okej, dobra.
I'm sexy and I know it.
Tu, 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 ry, tu, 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 tu.
Dobra, słuchajcie, pamiętajcie. Skie, nie skacz na śmigło, nie?
Jakie śmigło, co?
<laughs> To nie ten odcinek. Czekajcie, gdzie to? Na, na bombę? Na bombę chyba.
A gdzie to jest? Czekaj. O Jezu, tutaj. Czekaj.
Polecieli.
Hopsia!
Hop.
O nie.
Dobra, dawaj, teraz to wygram.
Czy Bertbert swobodnie ty lecisz na ryjcu?
Czekaj, bo nie ogarnąłem życia, moment.
A, tu jest zakręt na trzysta sześć. Kurde, nie trafię.
Na sto osiemdziesiąt. O Jezu, o Jezu, Jezu, Jezu.
Jakie tu są...
O, chłopie.
Dawaj.
Ej, jak tym skręcasz tak dobrze?
Stary, tym się nie da skręcać tak szybko.
Jak ty tak wszystko to zrobiłeś? Jak? Ja się pytam jak.
<laughs> Ber-
Ej, jak to? Ej, zaraz. Ej, no tak się nie da się skręcić, stary.
Ale nie tak szybko się da. No <laughs> stary, nie wykręcę tam.
Ja nawet nie wiem, ile punktów zbieram na tym. Ja pierdzielę, po prostu jest masakra.
Dwie piąt...
O nie, pominąłem punkt. Nie, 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 nie.
Dwie piątki ze... Dwie piątki ze zebrałem, to na pewno. Czy już mam kaplicę? Paweł wygra znowu.
Ja nie wiem, ile ja zebrałem i ile zbieram, bo ja nawet na to nie patrzę. Ja próbuję jakoś wy wycelować to w miarę.
Skie, błagam ci, nie wleć we mnie, bo obydwoje
No sorry, Bertbert, ale ty no.
Boże, jak mam zakręcić?
spadniemy.
No stary, nie zaliczę tego punktu w ogóle. Boże, stary, no patrz!
To pewnie jest jakiś patent.
O Jezu! Kręć, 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 kręć,
Dobra, i co teraz?
Maleńki.
kręć, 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 kręć.
O Boże, tu swobodny! Swobodne spadanie musicie włączyć tam, żeby między budynkami wylecieć.
Zaś pominąłem punkt jeden.
Ja też pominąłem, tam chyba ze dwa punkty pominąłem w ostatnim momencie, bo... No stary, no po prostu się nie dało, nie?
Gdzie teraz? Jak się, jak się spadochron kończy? No nie wiem jak, no.
Na F! Na F otwierasz.
Na czym?
Boże, to jest lądowanie już!
Ej, nie mogę puścić spadochronu.
Stary, prawie się zabiłem, nie? Przy lądowaniu.
Ej, bez kitu, nie mogę...
Bez kitu, to jest, to jest, to jest po prostu...
Ej, nie mogę włączyć swobodnego, nie?
Na F się wyłączało chyba też, nie?
No, klikam F i nic...
Na F się wyłącza, ale na tym, na prawym klikasz, na lewym klikasz i włączasz sobie z powrotem.
No tak, ale klikałem F i się nie da, nie?
Ja, ja też na F, no. A spacja, może spacja? Może to spacja była.
Dobra, już na tej odległości to ja już nic nie klikam, nie?
Ląduję!
Jezus Maria, masakra. I tu stary nagle w dół musisz, nie?
O nie! <laughs> Zabiłem się.
<laughs> Skie... Dobiegniesz, spoko.
Rozpłaskany pysk mi wyskoczyło. <laughs> Minus pięć punktów.
Poczekaj.
<laughs> Masakra. O, patrz, patrz jak Bertbert ładnie wylądował. Patrz, patrz, na samym środku.
Na środku, zobacz.
No kurde, dalej pójdź, dalej pójdź.
Ło, chłopie. Dobra, drugie miejsce, zawsze coś, nie?
Haha. Jak nie ukończyłem? Przecież ukończyłem to.
No nie, właśnie nie wylądowałeś w polu, nie? I to jest, to jest takie...
No spadłem na mordę, ale ukończyłem to.
Płynę się.
<laughs> Ukończy, przecież przeżyłem ten skok, nie?
<laughs> Ukończyłem.
Dokładnie przeżyłem.
Przeżyłem.
Ale słuchaj, po prostu te teksty, opisy tych skoków są tak porąbane.
No właśnie, tak wszystko rób naraz, nie?
Wszystko, wszystko o dwójce, nie?
Bertbert wygrywa.
Wszystko na temat dwójki.
Czekaj, ile miałeś punktów, Paweł?
Właśnie zaraz zobaczymy. O, piętnaście, piętnaście więcej miałeś ode mnie.
Ja miałem trzysta osiemdziesiąt.
E, no bo ten, dobra, czekajcie, kolejny.
Z G zero, jak?
Weźmy jakiś w dzień taki.
Kolejny.
Pustynię?
E, wąwóz?
Wąwóz może.
Wąwóz niech będzie. Dawaj.
Będzie trudniej.
Wąwóz, no. Myślę, że wąwóz będzie spoko.
Ja myślę, że umrę.
Ej, fajne, podobają mi się te skoki.
Nie, fajne są naprawdę, mi też się podobają. Coś, coś czego nie robiliśmy, długo nie robiliśmy.
One są takie szybkie, ale fajne. No, to było spoko, mi się podobało.
E, wezmę nam oczywiście południe, ładną pogodę.
Zio, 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 zio. No.
Trzy razy tak, przechodzić dalej.
Okej. Czyli wąwóz.
Teraz tak, wy, no.
Poczuj więź z naturą podczas lotu z góry Chiliad z wysokości dziewięćset czterdzieści pięć metrów i módl się o pomyślne wiatry, bo w przeciwnym razie zaryjesz twarzą o skały.
Dokładnie. Boże, co wy macie z tym życiem? Nie patrzcie na czat, nie patrzcie na czat, moi drodzy. To, co oni tam piszą, to jest po prostu straszne. Nie, to, jest, to oczy wypali. Jak to zobaczycie, to wam oczy wypali.
Because I'm sexy? Nope, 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 nope.
Mom is love me. Good English, bro, good English.
You are... You are so ugly, my friend.
I najlepsze jest to, że to dziewięćset czterdzieści pięć metrów to jest bardzo niskiej wysokości skaczemy.
You, you are not beautiful, my friend. You are ugly, my friend.
Także uwaga, moi drodzy.
I'm sexy. My mom loved me.
To jest tylko dziewięćset czterdzieści pięć metrów, to jest bardzo nisko.
Tu? To właśnie tak trochę za nisko chyba, nie?
Mm, nie no. Nie no, to jest wysokość Mount Chiliad chyba, albo trochę mniej.
Kocu skoczył na łapy prosto bezpośrednio.
No. Ja nie wiem, gdzie mam skoczyć najpierw, poczekaj.
O, widzę już punkt nawet.
Gdzie jest punkt? Tam po lewej gdzieś.
Gdzieś tam po lewej chyba.
Widzę już nawet miejsce, gdzie będziemy lądowali.
Okej.
Tu jest punkt, dobra, widzę go.
A to jest chyba jeden albo z łatwiejszych, albo, albo tu pewnie będzie gdzieś jakiś, kurde, jakiś bubble. Zgaduję, że będzie gdzieś tu bubble.
Ja bym tego nie, nie nazywał łatwiejszym na razie, bo to może być ząg.
No, jakiś bubble pewnie będzie.
Boże, ja spadł, weź ten... Okej, okay, mam nadzieję, że mam jeszcze jakieś więcej tych spadochronów, to mam nadzieję, że jest.
Tylko jeden masz.
<laughs> Cicho, już właśnie, no właśnie ten zapasowy już odpaliłem.
Jeden z zapasowych chyba zawsze jest.
Już?
No stary, no bo moja postać za wcześnie odpaliła spadochron. I się...
Przedwcześnie mówisz?
Przedwczesny, przedwczesny wy, wy, wypał spadochronu miałem, wiesz?
<laughs>
A bo tutaj nie liczy się, kto pierwszy doleci, no.
Nie, to nie jest istotne.
Nie, tylko punkty się liczą.
Za to dostaje się punkty.
Liczyć to... Tak, za to, że na środku wylądujesz, przez środek przelecisz, to jest spoko.
Ale to w sensie nogami masz dotknąć tego środka, czy to po prostu tam, gdzie twoja postać skończy tak biegać, jak dziwno.
Skończy bieg. No tutaj łatwiej chyba będzie wylądować, mi się wydaje.
Dużo łatwiej.
Chyba dla was. Ja umrę.
O ile mnie auto nie potrąci.
No to ładnie chyba dało radę.
<laughs> O nie!
<laughs> Boże, ten skie, nie? Tak wiesz, tak...
Ten skier.
Co on tam zrobił? W ogóle przeleciał gdzieś na boki, nie?
Znowu nie ukończył.
O, pierwszy.
Jakim cudem? Przecież ja byłem najlepszy.
Ile, jaki Paweł wynik?
O Boże.
Ja miałem czterysta sześćdziesiąt punktów.
sto pięćdziesiąt pięć.
Poczekaj, zobaczymy.
Zaraz, zaraz, zaraz będziemy mieli tutaj listę, zobaczymy sobie. O Boże, o Boże.
Ziu, ziu, ziu.
No bo każą mi na spadochronie skakać.
A w ogóle moja postać odmłodniała w końcu.
No właśnie.
Strzelać mógłbym, a nie.
Zafarbowany. O, znowu dziesięć punktów, dobra. E, Okej, czekajcie.
Turbina? Turbina!
Turbina, turbina.
Turbina wiatrowa.
Dawaj turbinę!
O kurczę.
Bo tutaj będzie kto będzie miał
To będzie
Słuchajcie, to będzie
pecha i go...
najlepsze.
hardcore. Wyobraźcie sobie, będziemy lecieli między turbinami.
Kto, kogo, kogo rąbnie i będzie miał pecha, no.
No.
To ja ginę pierwszy pewnie, znając życie.
Albo ja, bo ja mam pecha.
Najpiękniejsi giną pierwsi, pamiętajcie.
Coś tak czuję, że tak będzie. Dobra, nie trzeba ci przypominać konieczności ujarzmienia potęgi wiatru, gdy kulisz się przy luku helikoptera na wysokości tysiąca metrów, ale ten skok wbije ci to do głowy na amen.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Nie do końca rozumiem, o co im chodziło, ale spoko. <clears throat> Dobra.
Moi drodzy, teraz pora na turbinę.
Kici.
Ogarnijcie <laughs> sobie życie. Skie i bar ten, Bertbert.
Ale ja tylko się reklamuję, co chcesz.
Ja się tylko, ja się tylko reklamuję, nie?
<laughs> W jaki, w jaki bezczelny sposób w ogóle.
Co za człowiek, dobra.
Widowmaker? To mi się przyda na pewno.
Oh, moi drodzy, o dobra. To jest tylko tysiąc metrów. Nie ma sensu otwierać spadochronu.
Dobra, musimy tutaj, panowie, bardzo uważać, bo tu pewnie będzie tricky.
Nie, nie, nie.
E, Okej, tu trzeba od razu na ryj lecieć.
To jest taki easy. To jest easy, patrz na to, patrz na to. Patrz, jak to się robi, Bertbert.
Nie wiem jak wy...
Ja ci pokażę.
Dobra, Skie, zobacz.
W ogóle Bertbert lotem ślizgowym ciśnie.
No ja przyleciałem.
Ale to... Ale to Paweł.
A to ty byłeś, a myślałem, że to Bertbert.
Proszę cię.
Ja walę tutaj sobie na spadochronie. No kurde, Skie!
Spadochron to jest... Spadochron jest bez sensu.
O!
To jest...
Jak mnie żeś, kurde, zepchnął.
Słuchajcie, słuchajcie, moi drodzy, to jest tylko tysiąc metrów. Nie ma sensu otwierać spadochronu.
Trafiłem cię? Pewnie. Jeszcze Kocur ma siedem żyć, tam osiem żyć.
No.
On przeżyje.
Dokładnie.
Przypomina, przypomina mi się od razu szkoła latania w G T A San Andreas. Gdzie, gdzie, gdzie ostatnim, gdzie ostatni było, był skok spadochronowy.
Ej, no fuck, fuck, no tam była nauka, nie?
Ja pamiętam, jak się nad tym wkurzałem, bo nie umiałem trafić.
Dobra, spokojnie, moi drodzy, lecimy.
Hmm?
Teraz na spokojnie, na spokojnie, bez ciśnienia.
Bo w, w G T A San Andreas...
Nie, ten, ten jest jakiś łatwy, nie? Coś mi się tak wydaje.
Na razie.
Nie, nie krakaj, Paweł.
To zaraz się zmieni pewnie.
Nie, zaraz mi wiatrak trzaśnie.
No właśnie.
A mógłby.
Ej, stary, będziemy lądować pewnie na wiatraku, nie? Na łopacie tego wiatraka.
Ta, no już, kurde.
No łopacie tak.
Już.
Ja czuję, że tak będzie, Bertbert. Wyląduj na pędzącej łopacie wiatraka turbiny.
<laughs>
Lepiej nie.
Wrum.
Myślę, że to może być bardzo fajny element zaskoczenia dla każdego.
Ziu, ziu, ziu.
Oho.
Każdy to lubi.
Byle to, byle to...
Okej, zaczyna się powoli hardcore, bo już latam nad wiatrakami powoli.
Bertbert! Nie!
No kurde, sam we mnie wlatujesz, stary.
Nie, Bertbert, jak mogłeś?
Ej, co wy się...
No sam wleciałeś we mnie, no.
Stary.
Dotykacie się tam?
No, dotknął mnie.
Końcówkami.
Dotknął mnie.
Nie dotykaj mnie, znaczy jego, nie, mnie.
I wszyscy właśnie w komentarzach piszą Bert Bert dotyka skie.
Tylko nie wlatuj we mnie, Skie, no.
To Bertbert leć szybciej, stary, bo...
To Skie właśnie dotknął mnie, a nie ja jego, bo...
I nie, to ty, przecież ty mi skopałeś ten, spadochron mój.
Zły dotyk skie.
Ale ty wleciałeś we mnie, stary.
Nieprawda.
Zobaczysz na filmie, którego nie nagrywam.
Zły dotyk skie.
Kto to nagrywa?
Boże, ej, opada mi.
Ja nagrywam, to ja mam rację.
Kot mi opada. Ludzie, kot mi opada.
Kot mi opada.
O, pięć punktów tylko. O, tu są wiatraki, które mogą mnie zmielić. Fajnie.
O nie! O nie! Leć! Leć, przyjacielu!
Dobra. O, stary, weź to wyląduj tutaj.
Nie, dziesięć punktów.
No przecież to się nie da wylądować.
Pominąłem punkt kontrolny, przecież nieprawda, ja trafiłem w niego. Tylko byłem za nisko.
Ciebie...
<laughs> Trafiłem w nie.
Bertbert won! Won!
Uwaga!
Bertbert!
<laughs> Jak to zabiłem?
Nie! Zabiłeś mnie znowu! Nie, żyję jeszcze, jeszcze żyję.
Ej, dobra, nie możemy obok siebie lecieć, bo to jest bez sensu. Musimy tak się trzymać daleko.
Dobra, Boże, wy... wylądowałem. Ja teraz zobaczę, co wy tam robicie w ogóle, kasztanki.
Co za niedobre ludziki. Dobra, pokażcie mi tutaj, co się dzieje, zaraz obejrzymy, obejrzymy sobie.
Jestem! Dobiłem! Jej, wylądowałem!
A, doszliście już, a dobra.
Jak, trze jak trzeci? Pierwszy powinien być.
<laughs>
O, rany, sto dziewięćdziesiąt pięć.
Ile mieliście punktów?
dwieście, dwieście.
pięć punktów za mało miał od Bertberta.
Jak dwieście?
<laughs>
Wy oszukiwaliście.
O,
No ta, ta.
Wy macie cheaty ewidentnie.
masakra.
Ej, podoba mi się ten tryb.
A mi już nie, przestało mi się podobać, wyłącz go.
Nie, to jest fajne, to jest fajne.
Szczególnie jak się wszyscy dotykamy. To jest fajne.
Ja... Akurat to mi się nie podoba, powiem ci szczerze.
Sque i... Sque, Skie i jego zły dotyk.
Nie jesteś w moim typie, masz zarośniętą twarz.
Ja nie mam porady nawet, człowieku.
A, sorry, to nie masz.
E, to co? Który chcecie jeszcze?
Głuszę.
Ja chcę... Gdzie?
Poczekaj, głusza, tak?
O właśnie, w lesie, kurde, o drzewo się zahaczy.
Głusza, dobra, słuchajcie, skaczemy do lasu.
Nie zdążyłem nawet.
Na dzika.
Skaczemy do lasku.
Na dzika.
Na dzika.
Na dziko jedziemy z tym. Na dziko, panowie.
Ta, na, dzik na dzikie wieprze.
No.
To nie byłem ja. To nie byłem ja.
No nie wcale.
Ja się zachowuję kulturalnie. Jestem kulturalnym człowiekiem w podeszłym wieku.
Co za świniak normalnie. Dobra, moi drodzy, skok taki jak ten wymaga pełnego skupienia siły umysłu. Ani przez chwilę nie zastanawiaj się nad możliwością niewłaściwego zaparkowania spadochronu lub urwania linki. Nie, serio, odpuść sobie. Ten spadek z wysokości dwa tysiące czterysta metrów wymaga najpierw gwałtownego nurkowania, a potem lawirowania nad lasem Paleto. Trochę, trochę jestem zniesmaczony.
Skie!
Trochę jestem zniesmaczony, myślałem, że w tekście będzie coś o kupie albo będzie o jakichś innych rzeczach.
<laughs>
Tak na początku, czy, czy, czy tym, o sraniu w gacie, no. Przepraszam, ale spodziewałem się tego.
Paweł, ty tylko o jednym myślisz.
Tam to było fajne, mi się podobało.
Ech.
Tylko by srał.
No właśnie. <laughs>
Tak. Nie ma tak dobra kawa. <laughs>
Kolejny skok.
Co?
Dobra, okej.
Po, ten, pobudza jelitko.
Okay. <laughs> Jezus Maria.
Ale będzie las.
Dobra.
Ty sam zacząłeś, to nie moja wina.
Ty, świnko. Gdzie się skacze?
Nie skacz.
Dobra, Skie, pamiętaj, trzymajmy się od siebie z daleka.
Nie, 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 Bertbert. To weź spadnij, w ogóle nie otwieraj spadochronu.
Ej, dobra, chodźcie, lecimy wszyscy w trójkę.
No tak, i będziemy się dotykali.
Złapmy się za ręce.
<laughs> Złapmy się za ręce, tak.
Za ręce to pół biedy, wiesz, jeszcze skie. To jeszcze jest, to jeszcze mogę wiesz, przełapać, nie?
Ja nie wnikam, co chcesz za co złapać, Berberta.
Ja nie wiem, ja, ja zakładam, że Skie pewnie by chciał co innego złapać, ale...
To wy się tam łapiecie, weźcie panowie.
No bo Skie jest...
Ten tu jakiś smutnych korniszonkach gada, ja nie wiem.
<laughs> O, smutny korniszonka?
Kotki w piwnicy.
Co? Co to znaczy smutny korniszonek? O co ci chodzi?
Ty, korniszonie!
Korniszonie, ty.
Boże, weź tu zakręć normalnie.
A chcesz pan zapolować na dziki?
O!
Dobra, lecimy, lecimy.
O nie, dziesięć punktów.
Lecimy do lasu.
piętnaście, wygrywam.
<laughs> piętnaście wygrywam.
Wynik dealera.
<laughs> Ta dealera.
<laughs> Bert, Bert, wydało się.
<laughs> Znaczy wiecie, nie trzeba być dealerem tego y, konkretnego czegoś.
E, no.
Paweł, spadaj stąd. Nie, wyjdź! Paweł, idź, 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 idź.
No co się ryjesz, świnio jedna?
Tak, dotknijcie.
Wyjdź, weź ten, weź ten kolorowy spadochron stąd.
Dotknijcie się i wy, wywróćcie się.
Słoneczny spadochron leci.
Weźcie się tam podotykajcie, żebym wygrał znowu.
Pan koteł, oj.
O nie, pięć punktów tylko machnąłem.
A, widzisz, kurde, dobrze.
Kurde. Najgorzej.
Dobra.
piętnaście.
Ja się tam czaję na Bertberta, trzymam się jego dupci.
No widzę. <laughs> Tylko nie, nie dotykaj.
Nie dotykaj. Boże.
Zły dotyk boli.
Prędzej się zesram.
<laughs>
Taki, taki z ciebie fetysz.
Uważajcie, Boże, tutaj są krzaki!
I no byś strał.
Nie no, tylko srać, kurde.
Stary, tuż, tuż latamy. Stary, tu są normalnie korony drzew już, nie?
O nie, o nie, drzewa.
Bardzo źle.
Drzewa mnie smyrają po końcówce, znaczy po nogach.
A, dotknąłem drzewa!
O nie, chyba się zatrzymam na nim.
Ja się zatrzymam na drzewie.
Dobra, jest dobrze.
Moja postać nie wykręciła, ziom.
O nie, drzewo! O nie!
Ale czad, normalnie. Stary, ja też na tym samym drzewie, nie? Normalnie zakręcasz i walisz w drzewo.
Najgorzej. No właśnie, walnąłem prosto twarzą w drzewo.
Ale to było przykre. Jak nasz czas, jak nasz czas antenowy, Skie?
Kto tam postawił...
Mamy czas.
Kto tam postawił brzozę, ja się pytam.
<laughs> Brzoza.
To świerk jest.
E, dziewiętnaście. Jest idealny moment.
Myślisz?
Czy jeszcze?
Zróbmy jeszcze jeden
Dobra, to dawaj jeszcze jednego.
Ahoj!
decydujący skok. Jeszcze jeden decydujący skok ja bym zrobił.
Paweł, przegrałeś najlepiej.
No, no nie możemy tak zostawić, że
Tak powinno być.
I czemu macie obydwoje zero?
przegraliśmy. No przecież powiedzieliśmy,
O!
Wieczna
że rozbiliśmy się o
W
energia?
drzewie.
nocy, w, w nocy.
Nie w nocy, a może...
W nocy.
A nie będzie w nocy.
No dobra, niech wam będzie wpaść z
O, <laughs> do bazy
Za późno.
wizytą, ale może uda mi się włączyć to w dzień.
wojskowej.
Nie masz prawa głosu.
Nie masz prawa, Paweł.
Jeśli zaraz prawo zaraz zrobię, to pójdziesz w lewo. No. Robimy popołudnie.
Chciał pojechać w lewo, skręcił w prawo.
Okej. Wpaść z wizytą. Podwykonawcy budujący Fort Zancudo uznali, że w bazie wystarczy radar wykrywający obiekty powyżej pułapu dziewięćdziesięciu metrów. Udowodnij im, jak bardzo się mylili. W tym pokręconym locie swobodnym, który kończy się w samym sercu bazy. Nie próbuj otwierać zapasowego spadochronu, zanim nie znajdziesz się centymetry od ziemi. Aha. E, ciekawe, czy będą do nas strzelać. To jest dobre pytanie.
No,
No bo to jest Fort Zancudo, więc wiecie.
nie słuchaliśmy cię, Paweł, sorry.
Dobra, to najwyżej nie, wy zginiecie tym razem. Zobaczymy.
No super. <laughs> Jak to? P E P
P F.
No było blisko, za szybko pisałem.
W. P E W.
No.
A kto to jest P E W?
Dobra. Właśnie.
Może kogoś znam takiego, wiecie, poszukajcie.
Właśnie nie wiem. Dobra, okej, moi drodzy, mamy znowu te piękne helikopterki.
A kto to jest P E W? Nie znam.
Paewu? To taki youtuber ogólnie z tego, z Mongolii, wiesz?
P E W. Mongo.
<laughs> Sam ty Mongolu jeden. Okej.
O no!
No nie znacie Paewu? No co wy?
Okay. <clears throat> Ja sobie teraz skoczę, bo nie chcę, nie chcę skoczyć znowu za skie tam czy coś.
Panie.
Bójcie się mnie najlepiej.
Bój ty się Boga, skie.
Dobra, uwaga.
Byś do kościoła poszedł, a nie.
Lecę. Lecę.
Opa. Czemu dyszkę dostałem? Przecież trafiłem idealnie.
Dyszkę? No bo żeś...
Ale to masz, ale to trzeba, żeby trafić na piętnaście, to trzeba idealnie w tą strzałkę.
Tak.
To no właśnie tą strzałeczkę trzeba trafić.
Dokładnie, skie.
Oj.
Musisz...
I ja trafiłem w strzałeczkę, ja strzałkiem trafiłem, strzałką.
Musisz dotknąć strzałki.
Strzałki?
O, o strzałka. Gdzie to jest?
O strzałka.
Kurde, nie tutaj.
Ej, to miało być w nocy, to miało być w nocy, a jest dzień.
Prawo.
No bo włączyłem
Ale syf.
Pewnie Paweł coś zmienił, znając życie.
nam w dzień. No nie chcę w, w nocy latać, bo nikt nie będzie nic widział.
Ale...
Wszyscy będą, to podkręcisz gammę i będzie.
<laughs> Gamy m p m m m p
<laughs>
Chyba
p.
Gamma, mama, mama, mama.
gębę. Zaraz ci gębę podkręcę, typie.
Gamy m m m.
Ci gębę zaraz dam.
Ty skie, weź tam leć prosto, bo ty normalnie spowalniasz człowieka.
Chyba u ciebie w domu.
Kto ja? Gdzie ty jesteś? Z tyłu jesteś za mną?
No nie, tutaj!
O nie!
<laughs> Boże, nie moja wina, że ty jesteś jakiś powolny jakiś jesteś, ej stary.
Kur... No bo ja chcę to dokładnie zrobić, jestem, wiesz, jestem perfekcjonistą.
Ale nie da się zrobić tego tak wolno.
Nie zdacie obaj.
Da się.
<laughs>
Stary, ty jesteś jakiś, nie wiem.
I tak umrzemy.
Dobra, a ja, ja będę śmiał, jak będą teraz strzelali do nas, nie?
<laughs> Z helikoptera.
No tak może być.
Dobra, puściłem się.
To już jest ostatni punkt, czy jak?
Czemu się puszczasz?
Nie, nie, nie.
Czemu się puszcza?
Czemu się puszczacie, panowie?
Patrz jak koteł. Patrz jak koteł poleciał, nie?
Rozpędzam się. <laughs> A jak, a jak nie masz spadochron, to co będzie?
O, stary, ale to będzie lipa. Poczekaj.
Ja to trzeba zrobić... Kurde. Oj, może być kłopot.
To trzeba trafić.
O nie, nie trafiłem punktu! Kurde, najgorzej.
Nie! Szlak, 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 szlak. Zakręt, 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 zakręt.
Dobra, ląduj, Bert, Bercie. Ląduj.
Pikuj, pikuj. Nie, pikuj.
Jest, pięknie.
Jest! O, wylądowałem.
O nie, nie, nie! Kurde.
<laughs> Nie wiem, co mi się...
Tak blisko byłem.
Czy ty uderzyłeś w ziemię?
Tak, prosto twarzą.
<laughs> Skie w ogóle nie otworzył spadochronu,
Padłem na mordę.
I, hi, hi.
po co?
A po co mi spadochron?
sto osiemdziesiąt punktów.
Bo nie, bo ja czytałem, powiedziałem, że centymetry przed ziemią. No i Skie powiedział, dobra, dwa centymetry na ziemię otworzy spadochron, nie?
<laughs> Otworzę spadochron. To ja nie zdążę?
Troszkę, troszkę za późno, panie Skie.
No, ja nie zdążę pewnie, że tak.
Czekaj,
Dobra.
Podtrzymaj buzialkę.
zróbmy, zróbmy podsumowanie. Ile, ile tam było punktów każdy?
No ja wygrałem
Chwila.
No nie no, wiadomo, że Skie wygrał przecież.
przecież, wiadomo, nie?
Także tym symbolicznym akcentem kończymy ten odcinek.
No, no, przecież...
Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hejos!
Tak. A Paweł dziesięć punktów mniej.
<laughs> Na razie siema, cześć.
No.
<laughs> Na razie, siemka.